O!
Góry Izerskie, endemiczny klimat, jedne z najniższych temperatur notowane w Polsce.
To najfajniejsze miejsce, o którym byś chciała najdłużej pamiętać.
Myślę, że Himalaje slash Kilimandżaro.
Cześć i czołem. Karolina,
Cześć i czołem.
co tu dzisiaj robisz? No powiedz nam.
Wiesz, że nie będę gadać do kamery.
Dlaczego?
Bo nie lubię.
No coś ty. O dobra, bo tam wchodzę na trasę.
Czekaj, bo teraz to mam Wiesz co, zejdź z tego, bo z góry może ktoś zjeżdżać, a tu jest, Natalia, weź, tu jest sosza.
A nie wyhamuję.
Dobra. A nie wyhamuję. Musimy się wbić na ten...
Pogoda nam dzisiaj dopisuje. Nie pada. Co jest dość pozytywne. I teraz tam do schroniska, tak?
I co, i tu, tu jeszcze?
Do góry.
Tak, do schroniska Orle chyba się nazywa.
A tam na dół na polanę.
Nie. Chyba ci kliknęło, zobacz.
Nadal nie, nie, no właśnie.
Co, co to depnij Natalii z tyłu na nartę, proszę. A weź Krzysztof.
Nie masz tam śniegu pod spodem?
O, dobra. I teraz musisz tak docisnąć. O, mocniej.
O, nie.
Jeszcze mocniej. O.
Tak.
O.
O, teraz, dobra.
A jak będziesz chciała wypiąć, to na ten yy, trójkącik po prostu ciśniesz kijkiem.
No. Tu na środku.
No, i ci się wypina.
Tak.
Słuchajcie, bardzo fajne warunki dzisiaj są. Uff, cudownie się tutaj biegnie. E, widoki, proszę, spójrzcie sobie tam, jak pięknie. Aniu, co nam możesz opowiedzieć o tym rejonie?
Góry Izerskie, endemiczny klimat, jedne z najniższych temperatur notowane w Polsce. Taką mam ciekawostkę.
Ania już trochę może poopowiadać, bo była w paru miejscach. To najfajniejsze miejsce, o którym byś chciała najdłużej pamiętać.
Ja w swoim życiu?
Aha.
E, myślę, że Himalaje slash Kilimandżaro.
Na focení není čas, jo, prosím tě.
Także Ania zawsze ma garść ciekawych informacji o danym rejonie. Tutaj nas wiedzie teraz do schroniska.
Teraz no, zobaczymy, mam nadzieję, że dojdziemy do schroniska Orle. Stacja Orle.
I tam może sobie coś zjemy. Tam to miejsce słynie z naleśników.
E, nie, to jeszcze inne, chatka górzystów.
A, chatka górzystów.
Ale tam jest też fajnie.
Ha.
Dobre jedzenie i dobre czeskie piwo i polskie piwo.
Oj, to ja czuję, że to się może tak wydarzyć.
Ja już tak zrobiła.
Zobaczymy. No dobrze.
Wiesz, całość, nie? No. Żeby było, wiesz, do
Ja
Będziemy zaraz
biegówek.
sobie zmienię na
biegli sobie dalej.
Słuchaj ci kilka.
czapkę.
Dobrze. I sobie tylko fajnie do głowy.
Ciekawe, czy dzisiaj uda się, ale chyba się nie zapowiada na jakieś słońce.
Tam na takim przecież.
No zobaczymy. Co tu się dzieje, dziewczyny?
Dziewczyny próbują zrobić zdjęcie.
Sesja zdjęciowa.
<laughs> Okej.
Robimy zdjęcie.
Dobrze, no to, to sobie biegniemy zaraz dalej.
Poświęcenia muszą być.
Zobaczmy jeszcze, co ten kijek nam tu może pokazać. O, tak nas może z góry objąć.
Później będę
To lecim na Szczecin.
Lecieć. Lecieć, Natalia jedzie pierwsza. Nie. No ty masz najszybsze narty.
No właśnie dlatego ja ostatnia.
No nie, bo wiedziesz.
No właśnie, ty jedziesz naj...
Jak piątki, to krzycz.
Ty jedziesz pierwsza.
Będziesz jak ten, jak
Nie, bo ona nie wjedzie w nas, to będzie się przewracać. No.
No dlatego lepiej jakby była pierwsza.
Dobra,
Ale oni jadą szybko, bo
Ania, jak coś, to lecimy na jajo.
Ja
Tutaj bardzo fajne są te nazwy, a, które mi się kojarzą z Harrym Potterem. Zaraz wam pokażę. Dojeżdżamy do takiego miejsca i mamy rozdroże pod cichą równiną. Albo na przykład tam jest polana. Cicha równina. I rzeczywiście tu jest cicho. Jak makiem zasiał. Chyba że jacyś turyści się pojawią i robią uch! Ale tak, to jest cicho.
Jak tam? No.
Bardzo dobrze.
No jak tam, Natalia, u ciebie? Jak ci się podoba?
Spoko. Podoba mi się, jestem mokra.
Jestem
Tego nie wrzucam chyba na kanał.
Tego nie wrzucaj, albo wypipcz. Wiesz co, weźmiesz kijki, bo masz na tym, na trasie.
Wiesz co, ty tutaj jesteś taka biała, że ja ciebie nie widzę w ogóle w tych przyciemnionych oksach.
Biała puma.
<laughs>
Mówię ci, jak z Bonda, ci, którzy tam na nartach śmigali.
Trzy kilometry.
Aniu, powiedz to jeszcze raz.
Ale tutaj sobie zrobimy odpoczynek. Godzina. E, pójdziemy, ja bym proponowała iść jeszcze trzy kilometry i dojść do stacji Orle.
Okej. Co mijamy tam?
I, mi, i, i mijamy elektrownię Turów.
Okej.
I kopalnię Turów.
Nice. Zapowiada się miodnie.
No bo tyle przyszliśmy. Tutaj ten pasek.
Okej. Szkoda, że nie mamy niczym zmierzyć dystansu.
Znaczy no mamy powiedziane dwa przecinek trzy.
Przeszliśmy.
Tak.
Okej.
Proszę wodę.
A do y, Orle jest trzy z kawałkiem.
Okej. No to już bliziutko.
A później z Orle już mamy blisko. Bo już z Orle jest niecałe dwa kilometry i wracamy do miejsca, z którego zaczęliśmy.
Teraz mam presję.
Pochyl się do przodu. <laughs> No, normalnie jak Tom Cruise skaczący z przepaści. I tu mamy kolejną stację. Jesteśmy gdzieś tutaj na wysokości dziewięćset czterdzieści sześć metrów. I nasza, nasz punkt docelowy, stacja turystyczna za dwa przecinek siedem kilometra. Teraz był dosyć e, łatwy odcinek. Dużo zjazdu. Także można było na jajo polecieć. I czekamy na resztę. Albo pocisnę. Zobaczymy, gdzie oni są, bo wyprzedziłem parę osób, więc jak będę czekał na dziewczyny, to znowu będę wszystkich wyprzedzać, więc chyba cisnę dalej. Jakbym się wywalił, to będzie nagranie. Ale czemu miałbym się wywalić? O! O!
Wow!
W tę stronę było bardzo łatwo, bo był, o, był praktycznie zjazd cały czas. Jesteśmy przy Orlim. E, tu takie fajne, chciałem pokazać wam, jak w górach jesteśmy. To jedynie pojazdy gąsienicowe mają sens transportowe. Także to są ich tu lokalne terenówki. Bardzo fajnie to wygląda. Oczywiście ratrak. No ale transportowe to pojazdy gąsienicowe, żeby w czasie zimy gdzieś, gdziekolwiek się tu dostać.
Zobaczymy, za ile dziewczyny przyjadą, bo zjazd był momentami ostry. A na jajo to się poleciało szybko. Także zobaczcie sobie, jak tutaj fajnie wygląda w tym miejscu. A ja teraz idę poszukać złocistego napoju. Tu jest grill. O, zobaczmy, co tutaj jest. To uważaj, się nie wywalić. O, jedzie. Co tu przyjechało? A, to... To na snowmobilu. I tu wieje trochę od okna. Bo to jest materi- yy, folia. Ciepło przy samej lampie. Ale potem będzie podjazd z powrotem. Taka duża górka, także... No, ale jest dopiero trzynasta dziewiętnaście, do szesnastej trzydzieści mamy czas, także o czternastej trzydzieści trzeba najpóźniej wyjść. Zaraz ustawię alarm. Dobra, hej. Koniec trasy. Track closed. Tu jesteś. Okej.
To co, chyba bym wrócił do dziewczyn na spotkanie, no bo co będę tu robić? O ile jechały tą trasą. Dojechałem do końca mapy i wracam.
Okej, dobra. Dziewczyny.
Zjadę do nich i podejdę jeszcze raz, no bo co będę stał.
Spoko.
Idziesz ze mną? Dojechałem do końca mapy, tam się świat kończy, musimy wracać.
Tak? Anka też wraca.
Hmm. Tak?
No jak? Żart, nie? Nie wiem, wiesz? Już teraz, ale wszyscy tam jadą. To tak nie może być.
No wszyscy wracają. Wychodzą tam i jest napisane track closed, ścieżka zamknięta, trasa zamknięta.
Idziemy.
Naprawdę, tak było.
Idziemy.
Regio Spider, czyli regionalny pająk, czeskie drachy i koleje dolnośląskie. No, fajnie. Dieselek, czyli to jest hybryda. Napęd spalinowy. Generuje energię elektryczną, a my jesteśmy tu i tu. Gdzie my są? Zgubiłem orientację w terenie. Okej. Tu jest akcja tego typu, że jakbyście przyjechali do Jakuszyc, tam przyjedziecie ze Szklarskiej na przykład, tutaj już na samym końcu, przy samej polanie, e, za nami jest Centrum Sportu. Macie, jadąc od Szklarskiej po lewej stronie, taką wypożyczalnię fajną. Tutaj jest bez problemu, jak przyjechaliśmy dzisiaj w niedzielę, spokojnie było miejsce parkingowe. Sympatyczni ludzie, od razu możecie sobie tutaj wypożyczyć sprzęt, buty, narty, kijki, jak będziecie chcieli.
To sobie możecie od razu kupić na przykład buty. Myśmy tu kupili buty. Także do wyboru, do koloru. Wszystko jest. O, to się nazywa Daga Sport. Pewnie jak sobie e, wprowadzicie w nawigację, to wam się wyświetli. Wypożyczalnia nart. Polecam.
Dasz mi tylko klucze, bo ja mam buty w...
Do samochodu.
No.
Ok. Musisz nacisnąć, bo się sam nie odreglowuje tą kłódeczkę, nie?
Dobra.
No, dzięki, trzymaj się.
Pa, do jutra.
Co? Nie, bo to jest inna, inna, inna bajka. Inna bajka, nie?
Mariola, to ty jedziesz do
Pojeżdżone.
Jest to, że się jest razem.
Ups.
No, no, wiesz, na tych zjazdówkach jeden poleci, drugi poleci i wiesz, widzimy się na dole, nie?
Proszę?
No to jest, ale chciało, a chciało
A ja nie oczyściłem, widzisz? Czekaj, bo chłodzicie.
No ja wiem.
To zamknijcie drzwi.
Ale kij, właśnie mój kijek spadł. Właśnie o to mi chodziło.
A, okej. Dobra, dobra.
No, chyba może być, bo to takie było.
Ale rozliczone.
Oddaję, oddajemy.
No tak, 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 było, było ten.
Bardzo fajnie, dzięki bardzo.
Tak, wszystko było ok?
Y, przyniosę ci buty.
Tak jest.
No, super.
Przyniesiesz mi buty? Przyniosę ci buty, no. No okej.
Proszę.
Dzięki.
Wszyscy zadowoleni?
Tak
Dziękuję bardzo.
Tak.
jest.
Bardzo.
No.
Może jeszcze się uda wrócić w tym roku.
No to aby, aby był śnieg, to my czekamy na was.
<laughs> Dobrze.
No, fajnie, fajnie, no trzymajcie się, no.
Spoko. Dzięki bardzo. Czołem. Wszystkiego dobrego.
Pozdrawiam. Trzymajcie się, papa.
Widzenia.
Tutaj buty odkładamy, nie?
No, dzięki, trzymajcie się, do następnego.
Do widzenia.
Czekamy jutro, jak nie przyjdziecie, mamy telefon do was, nie? To będziemy dzwonić.
Tak jest, proszę dzwonić, no.
Będziemy was nękać. <laughs>
Tutaj szef ma.
Okej.
Są narty tutaj, także tutaj się można dogadywać śmiało.
Dziękujemy.
Tu narty są.
Okej.
Coś możemy znaleźć.
No to zobaczymy na spokojnie. Z drugiej strony, jak się przyjeżdża dwa razy w roku, to sobie wypożyczyć.
No. Ja wiem, ja wiem, o co chodzi, nie? To ludzie, wiesz, mówią, że, że mają...
Ale, ale buty fajnie mieć swoje.
Tak? No, no fajnie, ale wiesz, wielu ludzi przyjeżdża też i mówią, że mają swoje narty, ale jak mamy to ciągać w tym aucie, to i tamto, a jeszcze wiesz, jak jest mało śniegu, to wiesz, lepiej wziąć z wypożyczalni.
Buty, no nie, no wiadomo. Zawsze. No. No tak. No tak.
<laughs> Po co ma swoje narty niszczyć?
Dobra, wszystko?
<laughs>
Wszystko.
Wszystko.
Na razie,
Trzymajcie się, wszystkiego
Na razie, cześć.
czołem.
Cześć.
dobrego, no.
Do widzenia.